Podstawy marketingu internetowego dla małych firm. Rozdział 9. Analiza i pomiar wyników. 9.1. Ustalanie KPI, Key Performance Indicators. Zagadnienia. 1. Definicja KPI. 2. Rodzaje KPI. 3. Ustalanie KPI. 4. Narzędzia do monitorowania KPI. 5. Podsumowanie. Co to jest KPI? KPI, Key Performance Indicators, to wskaźniki używane do oceny efektywności działań marketingowych w kontekście osiągania celów biznesowych. KPI są mierzalne i związane z konkretnymi celami, co umożliwia ścisłą kontrolę i analizę postępów. Dlaczego KPI są ważne? Pomoc w monitorowaniu. KPI pozwalają na bieżąco śledzić postępy i skuteczność działań marketingowych. Ocena efektywności umożliwiają ocenę, czy działania marketingowe przyczyniają się do realizacji założonych celów. Decyzje strategiczne pomagają w podejmowaniu decyzji opartych na danych i faktach, a nie tylko na intuicji. Pierwszego KPI dotyczące zaangażowania. Wskaźnik klikalności, CTR, click-through rate, mierzy stosunek liczby kliknięć do liczby wyświetleń reklamy. Wyrażany jako procent, wskazuje, jak skutecznie reklama przyciąga uwagę użytkowników. Średni czas spędzony na stronie mierzy czas, jaki użytkownicy spędzają na stronie internetowej. Pomaga ocenić, jak atrakcyjna i angażująca jest treść. Drugiego KPI dotyczące konwersji. Wskaźnik konwersji mierzy odsetek użytkowników, którzy wykonali określoną akcję, np. zakupić produkt, zapisać się na newsletter, w stosunku do ogólnej liczby odwiedzających. Jest kluczowy do oceny efektywności działań marketingowych w generowaniu leadów i sprzedaży. Koszt pozyskania klienta, CAC, Customer Acquisition Cost, mierzy koszt pozyskania jednego nowego klienta, uwzględniając wszystkie wydatki marketingowe związane z tym procesem. Trzeciego KPI dotyczące ROI, Return on Investment. Zwrot z inwestycji, ROI, Return on Investment, mierzy stosunek zysku do kosztów poniesionych na kampanię marketingową. Pomaga ocenić rentowność działań marketingowych. Przychód na użytkownika, ARPU, Average Revenue per User, mierzy średni przychód generowany przez jednego użytkownika w określonym czasie. Czwartego KPI dotyczące ruchu. Liczba odwiedzin mierzy liczbę wizyt na stronie internetowej. Pomaga ocenić, jak skutecznie kampanie przyciągają ruch. Źródła ruchu analizuje, skąd pochodzi ruch na stronie, np. wyszukiwarki, media społecznościowe, e-maile, i pozwala na ocenę skuteczności różnych kanałów marketingowych. Piątego KPI dotyczące retencji i lojalności. Wskaźnik retencji klientów mierzy odsetek klientów, którzy wracają do firmy po dokonaniu zakupu. Pomaga ocenić, jak skutecznie firma utrzymuje klientów. Wskaźnik NPS, Net Promoter Score, mierzy skłonność klientów do polecania firmy innym. Wysoki NPS sugeruje wysoką lojalność i satysfakcję klientów.
Pierwsze, określenie celów. Cele SMART, KPI powinny być zgodne z zasadą SMART, czyli powinny być specyficzne, mierzalne, osiągalne, realistyczne i terminowe. Na przykład, celem może być zwiększenie wskaźnika konwersji o 20% w ciągu najbliższych 6 miesięcy. Drugi, wybór odpowiednich KPI. Dopasowanie do celów. Wybierz KPI, które najlepiej odzwierciedlają postępy w osiąganiu określonych celów. Na przykład, jeśli celem jest zwiększenie świadomości marki, wskaźniki zaangażowania mogą być bardziej odpowiednie niż wskaźniki konwersji. Trzecie, ustalenie punktów odniesienia. Benchmarking, określ punkty odniesienia, które pozwolą na ocenę postępów. Może to być średnia branżowa, wyniki z poprzednich kampanii lub cele wewnętrzne. Czwartego, monitorowanie i raportowanie. Regularna analiza, regularnie monitoruj KPI, aby na bieżąco śledzić postępy i identyfikować obszary wymagające poprawy. Raportowanie, przygotowuj regularne raporty, które będą zawierały analizę KPI, wnioski i rekomendacje dotyczące dalszych działań. Pierwszy, Google Analytics. Funkcje, umożliwia śledzenie różnych KPI, takich jak liczba odwiedzin, wskaźnik konwersji, źródła ruchu i wiele innych. Pozwala na tworzenie szczegółowych raportów i analizę danych. Drugi, Google Data Studio. Funkcje, narzędzie do tworzenia interaktywnych raportów i pulpitów nawigacyjnych, które pozwala na wizualizację KPI i analizę wyników w czasie rzeczywistym. Trzeciego, HubSpot. Funkcje, oferuje narzędzia do śledzenia KPI związanych z marketingiem, sprzedażą i obsługą klienta. Umożliwia tworzenie raportów i monitorowanie efektywności kampanii. Czwartego, Tableau. Funkcje, narzędzie do analizy danych, które umożliwia tworzenie zaawansowanych raportów i wizualizacji KPI. Pomaga w identyfikowaniu trendów i wzorców w danych. Piątego, SEMrush. Funkcje, narzędzie do analizy SEO i PPC, które pozwala na monitorowanie KPI związanych z ruchem organicznym i płatnym. Umożliwia analizę efektywności działań marketingowych w wyszukiwarkach. Ustalanie KPI jest kluczowym krokiem w efektywnym zarządzaniu kampaniami marketingowymi. Pomaga nie tylko w monitorowaniu skuteczności działań, ale także w podejmowaniu świadomych decyzji na podstawie danych. Wybór odpowiednich KPI, ich monitorowanie oraz regularne raportowanie pozwala na optymalizację strategii marketingowej i osiąganie lepszych wyników biznesowych. Podstawy marketingu internetowego dla małych firm. Rozdział 9. Analiza i pomiar wyników. 9.1. Ustalanie KPI, Key Performance Indicators.